Dziś Okręgowa Izba Lekarska w Warszawie poinformowała o ważnym wyroku Sądu Apelacyjnego w sprawie lekarki, która wytoczyła proces portalowi ZnanyLekarz. To kolejny sygnał, że lekarze nie mogą pozostawać bezbronni wobec niesprawiedliwych opinii w internecie. Ale czy ten wyrok coś zmieni? Problem fałszywych opinii w sieci jest znacznie poważniejszy. Działają firmy, które sprzedają zarówno pozytywne, jak i negatywne komentarze, manipulując reputacją lekarzy. Dlatego już dawno usunęliśmy sekcję komentarzy w naszych czterech rejestrach lekarzy medycyny estetycznej i chirurgii plastycznej. Nie chodzi o ukrywanie prawdy, ale o to, by opinie były rzetelne, pochodziły od rzeczywistych pacjentów, a nie były narzędziem biznesowej manipulacji. A co jeśli pacjent czuje się poszkodowany? Zamiast szukać zemsty w internecie, warto znaleźć realne rozwiązanie. Jednym z nich jest mediacja. O tym, jak skutecznie rozwiązywać spory, Anna Jaskiewicz napisała w swoim rozdziale książki o mediacji Pozasądowe dochodzenie roszczeń przez pacjenta w kontekście medycyny estetycznej i chirurgii plastycznej w książce Mediacja z udziałem przedsiębiorców – zagadnienia praktyczne. Zamiast wierzyć anonimowym opiniom, warto myśleć, analizować i podejmować świadome decyzje. Więcej na ten temat w naszym artykule. Zapraszamy do lektury Anna Jaskiewicz i Barbara Szuszkiewicz.